Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Robloxa. Dzisiaj se robimy gumę i głównie no przepraszam, że mnie tak długo nie było, ale się no po prostu coś wykrzaczyło, jakoś no po prostu jakoś nie, nie za bardzo miałem czasu. Tutaj samouczek nas yy, a, tu no to tutaj tutorial mamy. I teraz da, i teraz to nam leci tutaj, jak widzicie, yy, tak. Yy, teraz na liście macie listę ostatnich pięciu subskrybentów. Jeżeli chcecie się pojawić na niej, to wiecie, co macie robić. Yy, yy, subskrybujcie ten kanał, zostawiajcie też łapeczkę w górę, wbijajcie na Discorda, link w opisie, bo już jest trochę bardziej aktywny niż ostatnio. A to też się nie zdarza często, żebyśmy mieli <laughs> aktywnego yy, Discorda, ale się udaje, więc więc jest super. Yy, my sobie tutaj robimy gumę, jak widzicie. Yy, I no, robimy sobie gumkę. W ogóle zobaczmy, co tutaj mamy. A, i skina zmieniłem, jak widzicie. Tak trochę. Cytrynowa guma kolejna za dwadzieścia Robux. Czemu nie? Lecimy po cytrynową gumę za dwa... O nie, dwadzieścia Robux. Co ja mam z tymi Robuxami? dwadzieścia oczywiście mm, coinów. Da, y, widziałem też takie obby, że tutaj są. To se pójdziemy na to obby. Co na początku łatwe obby <laughs> oczywiście, bo ja nubek w obby. O właśnie. Oho. No kurczę.
Da, na tych dwóch paskach odpadnę. Nie! Mamy to! Double Saga Rush, szybko! Dostaliśmy jakiegoś achievementa jeszcze. No, idziemy sobie kupić co ten. Tą drugą gumę. Cytrynowa guma kolejna. I teraz mamy dwa dropery gumy. No, no i pokczam, co tutaj mamy jeszcze. To jest jakaś topka, to jest czas gry. Tutaj mamy sklep z tycoonami Robux Shop. To jakiś sklep Game Pass, sklep pieniądze, gifting, sklep czytnik. A to jest niepotrzebny tęczowy, no to może być. Ej, to jest mega. Tylko ja Robuxów nie mam. Nie mam pieniędzy na nie. Chyba że poszukam pieniędzy i kupię. Okej, widzowie, mamy pyk doładowane um, robuciki, tak więc zakupujemy to. Um, to było brak drzwi zegarowych, no i ta, no timer. Kupujemy ze siedemdziesiąt pięć robuxów. I teraz mamy own. I halo. I mamy brak. No i G G, widzowie. No to więc teraz to tylko uzbierać te tysiąc na automatyczne zbieranie. W ogóle zobaczcie, jaki gościu ma dobrą fabrykę. Ile u niego gum leci. Teraz sobie pozbieramy, dobra, może coś jakieś mniej, żeby ten... Kupić se kolejną gumę. I teraz już nam trzy gumki lecą.
No, mm, tak więc będzie PogChamp. Dobra, to więc ja sobie pozbieram na, na, te, na te tysiąc i widzimy się, jak to dozbieram. Dobra, wiesz co, ja się nie patyczkuję, Robux Shop, nie Game Pass, może pieniądze, pięćka pieniędzy, kupujemy, pyk. I kupiliśmy piętnaście tysięcy. pięć? Halo? Halo, ja kupiłem piętnaście tysięcy. A nie, pięć chyba. Za piętnaście Robux, dobra. Dobra, to już szybko zbiera. Co, idziemy tam pokupić. Ulepszać gumy? dwa tysiące? Kupimy. Kupujemy setopy, kaska leci. I to się nazywa coś. Mamy nowy smak, guma jagodowa, to będzie fioletowe pewnie. Ta, no takie niebieskowe, fioletowe. No, dobra. No i tak się nasza fabryka tutaj kręci. Patrzcie, to nam, my nie mamy jeszcze jakoś dużo tej gumy produkowanej. I po prostu mamy to... Także no to się tam, no czasami jest te do ośmiu procent dochodzi, ale tak to zazwyczaj nie. No i tak dzięki ilu? dziewięćdziesięciu, no dzięki dziewięćdziesięciu Robuxom doszliśmy do tego, że już nam się wszystko samo robi, my nie musimy nic robić, no. I w ogóle to jest fajna gra, no bo na przykład jak niektóre gry y, mają, że tutaj, nie wiem, to jest takie pay to win, na przykład jak Pet Simulator. No to to jest straszne pay to win, jak kupuję ten, wszystkie Game Passy, które, nie wiem, kosztowały dziesięć tysięcy, no to teraz jest tak easy w tą grę. Tak, jednak trochę zamula to. Będziemy musieli uzbierać zero piętnaście tysięcy na ten. Dobra, no to ja uzbieram te piętnaście tysięcy i widzimy się za chwilę. Zakupiłem przed chwilą nowy smak winogrona. I w sumie wiecie co? O, to jest ryżowe. Ja to wyklikam, bo tutaj mamy po dziesięć gum zazwyczaj. No bo patrzcie, jak to już nam szybko idzie. To ja to wyklikam i sobie pójdziemy na obby. Tak więc idziemy teraz na obby, tylko mamy daleko. O, patrzcie, ten typo nie ma ten Game Passów i patrzcie, jak długo on to, ten, jak dużo mu się... Zaraz, tu mamy jedna minuta, tu dwie minuty. Dobra, weźmiemy jedną minutę. I mam nadzieję, że teraz to przejdę bez żadnych większych problemów.
Ta, jedna, druga śmierć. Co nie ma wys... Ta, bo moje ten... O, zapadłem się. O kurde, zapadłem się. Tam mamy maksymalną ilość. Weźmiemy pyk, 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 pykamy wszystko. Podniesiemy limit. O nie, kupiłem dwa limity. I teraz możemy mieć sto. Dobra. I nam to robi teraz, ale patrzcie, jak to już leci szybko. Pyk, guma winogronowa kolejna. I to już nam jakoś leci, my sobie idziemy po parku. Yy, no. A i teraz pewnie będziecie mieli <laughs> licznik śmierci, jak to będzie takie trudne. Dobra. Pyk. I dwa ostatnie. Dobra, mamy to. No, no to teraz musimy dużo gumy porobić. Wiecie, widzowie, o co chodzi. To jednak, nie wiem, tam wam pewnie licznik śmierci, ale... No, no to zrobimy gumę, patrzcie, jak to leci. Patrzcie, jak nam kasa leci. O Boże, widzowie! Co to za kasa? Jak nam leci? Powalony to jest jakieś. No, mamy kolejną prędkość tego automatycznego zbieracza. Jeszcze dziesięć sekund mamy. Ale tyle na tym podrobimy. Zdążę na tym. Zdążyłem jeszcze. Mamy już mnożnik razy jeden, ale widzieliście, jak nam szybko kasa leciała? No bo w ogóle teraz nam to wszystko szybko leci, nie? Ups, coś kliknąłem, nie wiem, z tego flipa. Mm, no, widzowie, no to się widzimy za chwilę, jak coś mi się jakaś kasa uzbiera, by coś kupić. piętnaście tysięcy uzbieraliśmy przed chwilą, tak więc kupujemy nową gumę i to pewnie będzie zielone.
Zielone.
Sprawdzamy. O, jaka fa... O, ale faza! Dobra, tam mamy zielone to.
A to no to jakoś nie idzie. W ogóle patrzcie, to są rebirfy jeszcze. Dobra, wiecie co, widzowie, to jest gra na... To jest na serio, na... Na wiele, wiele godzin, nawet na dni parę. Serio jest gra na parę dni. Tak więc, no, my ten odcinek kończymy teraz. Jak widzicie tutaj, no mamy dużo gumy. O nie. Ktoś chyba na awka poszedł. Komuś się na awka poszło. Z cytryną. To ja mogę mu na przykład to odblokować? Nie mogę. Sobie nie zamknąłem, dobra. Yy, tak więc tak, to by było na tyle z tego... Wyszedł. To by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawiacie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem. E, I dajcie znać, czy taki skin jest fajny, czy jakiś inny. E, I czy dawać więcej, e, czy robić więcej filmów z Robloxa. E, no, tak więc nara.